Lewa zostaje.
Mój Boże, co to było? Aloha motorzyści! Nic głupszego niż w tym odcinku nie da się zobaczyć. Nie, w ogóle ta akcja z tym kaskiem i samolotem to było coś najdziwniejszego w moim życiu, co zrobiłem. Goście z Schubertha mówią do mnie, może byś się wziął za robotę. Dobra, już dobra, mówię. No bo trzeba przetestować kasek S3. Szkoda, że tylko mamy jedną kamerę, bo może się zawiesić, ale jakoś to będzie. No ja im tłumaczę, że przecież byłem i w Chorwacji, i na Glocknerze, i już wszędzie. Że jeżdżę, katuję i tak dalej. A oni, że to wszystko za mało, że to wolno, że to trzeba szybciej, że co? A ja mówię, że prawo jazdy mi zabiorą, że nie. No to wymyślili.
Co będziemy Tobiasz robić?
No chyba skakać na spadochronie, albo ze spadochronem. I być może są to moje ostatnie chwile. Tak, właśnie po to się uczyłem, studiowałem, po to uczyłem się jeździć motocyklem, łamałem, przewracałem, żeby teraz zrobić tą idiotyczną rzecz. Ten zaraz się tam robi se low passa. Jak następnym razem będziecie chcieli do kogoś dzwonić, żeby zrobić te głupoty, to nie wiem, dzwońcie do mnie.
Na miniony rok 2023 Schuberth przygotował zupełnie nowy kask o nazwie S3, który zastąpił nieco trącącego już myszką S2. Trzeba przyznać, że był to kask całkiem udany, ale z każdym kolejnym rokiem jego użytkownicy obnażyli jego kolejne wady, dając producentowi do zrozumienia, że konieczne jest przeprowadzenie rewolucji w segmencie sportowo-turystycznym. W podjęciu ostatecznej decyzji pomogli nie tylko sami fani marki, ale przede wszystkim zbliżająca się zupełnie nowa norma bezpieczeństwa, do której ów kask musiał zostać przygotowany. Wobec tego inżynierowie w Magdeburgu dwoili się i troili, aby ponownie zamieszać na rynku i po raz kolejny pokazać, że Schuberth słusznie znajduje się w światowej czołówce producentów kasków motocyklowych.
Przepakowuję sprzęt i szykuję się, proszę Państwa, do jedynego w swoim rodzaju pierwszego w Polsce testu kasku Schuberth S3. Pierwszego w Polsce testu takiego Schubertha S3. Znaczy w sumie to ja nie wiem, czy w ogóle ktoś tak testował kaski. To głupie będzie. Ale na pewno i tak mądrzejsze niż jeżdżenie 200 na godzinę po drogach publicznych. Bo właśnie do takich prędkości rozpędza się człowiek, jak spada, nie wiem, z 4000 metrów czy coś.
Sporo jest w nim rewolucji, na której szczególnie zależało właścicielom poprzedniej wersji S2. Najnowsza norma o nazwie ECE 2206 została ustanowiona przez Europejską Komisję Gospodarczą Organizacji Narodów Zjednoczonych i wprowadziła sporo zmian, które dotyczą ochrony głowy podczas jazdy motocyklem. Nowelizacja przepisów sprawiła, że nie tylko mają być one zdecydowanie bardziej bezpieczne, ale zmieniają także kwestie zarówno wizjerów, dodatkowych blend przeciwsłonecznych, a także sam sposób testowania skorup. Aby możliwe było dostosowanie najnowszego modelu S3 do nowych norm bezpieczeństwa, konieczne było wprowadzenie zmian już w samej strukturze skorupy. Ta wykonana jest z materiału DFP, który dla zwiększenia wytrzymałości wzmocniono jedną warstwą włókna węglowego. Dzięki temu kask ma niższą wagę, zachowując przy tym bardzo dobre właściwości pochłaniania energii. Wnętrze kasku posiada nowe wypełnienie EPS o różnej gęstości, które jeszcze lepiej amortyzuje wstrząsy. Wszystkie zabiegi zostały zrobione z myślą o poprawie bezpieczeństwa, ale także wymuszone zostały nowymi przepisami.
Nigdy tak się nie bałem, nigdy nie czułem tak dużego przyspieszenia, nigdy nie zrobiłem tak dziwnego testu motocyklowego, który nie był testem motocyklowym, no ale rozpędziłem się do 200 km na godzinę, tak plus minus, bez owiewki i bez tych zmiennych, które ma motocykl, no bo każdy ma inną szybę, każdy ma inną owiewkę, w każdym jest inna pozycja za kierownicą. No i oczywiście ta pozycja za kierownicą też była niemiarodajna, bo leciałem tak, czyli z głową uniesioną do tyłu. Nawet go umyłem, że nie krzyczeli. Ciemna szyba, interkom, muzyczki będę se słuchał. No i wziąłem sobie rękawiczki, żeby mi łapki nie zmarzły, jak będę kręcił. Z membranką, Gore-Tex może nawet lać. To generalnie mnie już nic nie martwi. W sumie jestem gotowy na wszystko, ale mam ochraniacze kolanowe w gaciach. Jakbym spadł to. Bardziej się boję jednak, że tym kukuryźnikiem będę musiał lecieć. No ale jak już zaczęliśmy spadać jak kamienie, to już byłem tak ściśnięty, ściśnięty i przestraszony. Porównuję to tylko do pierwszej jazdy na motocyklu, takim dorosłym, kiedy zsiadłem z motocykla i mi tutaj tak czułem, jak mi tu wszystkie żyłki tak pulsują i nie wiem, co się ze mną dzieje. No to właśnie tak miałem podczas tego skoku. Do mnie się normalnie wszystkie, no, włos na głowie zjeżył. Nie miałem w ogóle paniki żadnej, żadnego stresu, nic, dopóki siedziałem w samolocie, ale jak ta kotarka poszła do góry, to Boże, no mięciutki byłem. No i wyskoczyliśmy, to przyspieszenie, przyspieszenie, aż mi ściemniało w oczach, pokazał mi. To jest jakaś abstrakcja. Załapałem się za szczękę, otworzyłem wcześniej szybę i schamowaliśmy, ale tak gwałtownie, że nagle się wszystko uspokoiło. Zrobiła się cisza. Później mówi, dobrze, wszystko git, ja mówię, że wszystko git, bo jak ma być, przecież jestem bezpieczny, mam ochraniacze motocyklowe i kasek na głowie. Leciałem też tak, że miałem umowę z tym człowiekiem, który był przypięty do mnie, że będę trzymał się za szczękę w momencie, w którym będzie otwierał spadochron, żebym swoją głową i tym przeciążeniem, hamowaniem nie uderzył go w nos, no bo jeszcze tego by brakowało, żebym mu złamał nos. Patrzcie, taki uśmiechnięty, że był, taki właśnie. O, i sobie fruniemy i mówię, a to luz, to już się nie będę bał. No, dobra, myślałeś, że wiesz, to jest przyspieszenie, to...
Dopiero jak wypadasz z samolotu gdzieś w glebę i się kręcisz, to o Boże. No to wymyślił, że będziemy teraz skręcać. No to mówi, pociągnij lewą linkę, prawą zluzuj. No i na mnie tak do poziomu wykręciło, a jak mnie wykręciło do poziomu i tak trzymał przez chwilę, że w poziomie, to mi się nawet wydawało, że miałem nogi wyżej niż głowę, ale tylko mi się wydawało. To mi ściemniało znowu w oczach. No i akurat chłop wiedział, co robi, to odpuścił mnie i mi odciemniało w tych oczach i już mogłem spadać dalej. Dobrze, że miałem garnek, bo miałem jak oddychać, bo tak to chyba bym nie mógł oddychać z tego przyspieszenia. To było fantastyczne. Fajnie, że to zrobiłem, bo zawsze chciałem skoczyć ze spadochronem, ale już więcej chyba nie muszę. Jestem zaspokojony wystarczająco. Na następny dzień bolał mnie każdy mięsień. W ogóle jaki jajca. Chłop, który ze mną skakał, to prawie zdrowaśki klepał. Był przestraszony bardziej ode mnie.
Teraz sportowo-turystyczny kask z Magdeburga jest jeszcze bardziej zaawansowany pod względem użytych materiałów, co bezpośrednio przekłada się zarówno na pochłanianie uderzeń w momencie upadku, ale także na jego wagę. Ostatni czynnik również jest niezwykle ważny, gdyż jego ciężar bezpośrednio wpływa także na sam komfort jazdy. Bezszwowa wyściółka Schuberth Individual pozwala na dopasowanie kasku według indywidualnych potrzeb, a pomaga w tym również możliwość zmiany grubości wyściółek bocznych i tylnej, dzięki czemu będziemy mogli niemalże idealnie dopasować jej wypełnienie do kształtu naszej twarzy, jeszcze bardziej poprawiając komfort użytkowania.
Na pewno fajnie, że w przypadku skoków ze spadochronem w tym kasku, znaczy w ogóle w kasku motocyklowym przede wszystkim, chyba nie można w ogóle, nie wiem. W każdym razie fajne jest to, że mogłem oddychać sobie normalnie. W związku z tym, że siedziałem w tym kasku już w samolocie, byłem pozapinany, to mimo, że no ten skok mnie trochę przerażał, ale dopóki tej kurtynki nie otworzyłem, to nie tak bardzo, to czułem się tak bezpiecznie, bo byłem zamknięty w jakiejś przestrzeni w tym kasku i to była też taka przestrzeń, którą znam, no bo często robię głupie rzeczy na motocyklu, może nie takie niebezpieczne, ale różne, nie? Że mogę się przestraszyć. No i zawsze ten kask jest na głowie i on mnie izoluje trochę od tej zewnętrznej części świata i w tym przypadku też tak miałem, że czułem się przez to pewniej. Nawet i w momencie, kiedy siedziałem na brzegu samolotu i zamknąłem sobie szybę, bo wiedziałem, że zaraz będziemy wyskakiwać, to tak poczułem, że się trochę uspokajam i to było, no, nie wiem co powiedzieć. Wyskakujesz z samolotu, spadasz jakieś 50 metrów na sekundę z 4 kilometrów, czyli to jest jakieś 200 kilometrów na godzinę. No i ten kask dostaje takiego przyspieszenia, jakiego nigdy nie dostaje na motocyklu i ten kask jest poddawany tak naprawdę siłom, którym nie spotkasz na motocyklu, bo jest jakaś aerodynamika. Tutaj praktycznie walisz od razu głową w powietrze i to, co ciekawe, to fakt, że po pierwsze mogłem oddychać, po drugie miałem bardzo stabilną głowę. Nawet przy otwarciu czaszy to powietrze tak stabilizowało ten kask, że nawet nie poczułem tego takiego dużego szarpnięcia, jak myślałem, na dłoniach, które ułożyłem sobie na szczęce, żeby mi nie porwało głowy, czy w jedną, czy w drugą stronę, więc to na pewno na plus. Ogromny huk, ogromny hałas, ale to już bez znaczenia, w czym byś leciał, to na pewno przy tej prędkości jest. I niesamowity spokój chwilę po otwarciu czaszy.
Warto również zaznaczyć, że S3 posiada system awaryjnego zwalniania policzków SRS, który znacznie ułatwia ściągnięcie kasku z głowy w awaryjnej sytuacji. Służby ratunkowe, pociągając za dwa niewielkie paski, mogą wyciągnąć wyściółkę policzkową, tym samym redukując siły działające na kark i ułatwiając jego zdjęcie z głowy.
Jeszcze się bezczelnie pyta, co tak dyszysz? Co tak dyszysz?
Nowe normy wprowadziły również regulacje w zakresie samych blend oraz wizjerów. Schuberth S3 posiada wyjątkowo wytrzymały i odporny na uderzenia wizjer. Nie jest to tylko czcze gadanie, gdyż zgodnie z normą ECE 2206 muszą one wytrzymywać uderzenie stalowej kulki o średnicy 6 mm i 0,86 grama, poruszającej się z prędkością 60 metrów na sekundę bez przebicia, rozbicia lub wyrwania osłony przez urządzenie uderzające.
No, test kasku wyszedł, nie wiem jaki, nie wiem co wam powiedzieć, ale najważniejsze w tym wszystkim jest to, że w tym kasku jeżdżę prawie cały sezon, od kiedy on się pojawił pewnie w pierwszej połowie sezonu. I lubię w nim to, że na pewno wygląda nienachalnie, nie jest taki... Bo wiecie, kaski się dzielą na takie, które zwracają na siebie uwagę wyglądem i są takie z ostrymi rysami, malowaniami, ale są też takie szare myszki, jak dokładnie ten, który zresztą przyozdobiłem najlepszymi naklejkami świata. I on pasuje na każdy motocykl, to jest bardzo ważne. Ponadto mam ciemną szybę, ale mogłaby być ciemniejsza, ale to jest norma ECE 2206, nie może być ciemniejsza.
Dodatkowo posiada system o nazwie Anti-Roll Off System, zapobiegający zrolowaniu się kasku podczas wypadku. To zestaw pasków łączących w dodatkowych miejscach paski pod brodą ze skorupą kasku, które gwarantują, że prawidłowo zapięty kask samoczynnie, nawet podczas przeciążeń spowodowanych wypadkiem, nie spadnie z głowy. W przypadku wentylacji śmiało można powiedzieć, że Schuberth ma ogromną wiedzę, którą wykorzystuje w swoich kaskach. Model S3 otrzymał nowy, podwójny wlot powietrza w szczęce, który jest wyposażony w wymienny filtr powietrza. Gwarantuje on prawidłowe oddychanie w ekstremalnych warunkach, a intuicyjne przyciski w przedniej części kasku łatwo obsługiwać w rękawicy motocyklowej.
Tutaj spoko na pewno są te dwie wentylacje. Jedna taka bezpośrednia z filtrem i druga taka otwierana. Powietrze uderza w szybę, zwalnia, żeby było ciszej i wpada do środka i dostajesz to powietrze na szybę, żeby nie parowała. Oczywiście do tego kasku można założyć pinlock, więc wszystko tak jak należy. Pinlock jest w zestawie, no i wentylacja ta bezpośrednia taka Jak jedziesz szybko na przykład po torze, czy jakichś tam szybszych sekcjach. I ciepłe powietrze już nagrzane wypada tędy, robi się podciśnienie, przez to ten przepływ jest mocniejszy.
Dodatkowe wloty w górnej części kasku są również regulowane, dzięki czemu użytkownik S3 maksymalnie może dopasować jej działanie. Dodajmy również, że w skorupie kasku od wewnętrznej strony również znajdują się dwa niewielkie wloty wentylacyjne, które również w zależności od temperatury możemy otworzyć lub zamknąć. Podobnie jak inne modele kasków Schubertha, również S3 już fabrycznie wyposażony jest w głośniki HD, niewielki mikrofon umiejscowiony w szczęce, a także ma miejsce na zainstalowanie dedykowanego interkomu Sena SC2. Oznacza to, że dokupując akcesoryjne urządzenie musimy jedynie zdemontować niewielką zaślepkę, a następnie wpiąć interkom i ot cała filozofia.
I działa se tam, gadam, odpowiadam, słucham muzyczki, podcastów, pod warunkiem, że nie jadę za szybko, bo nie ukrywam, że mógłby być troszeczkę głośniejszy. No ale cóż, jest jak jest, nie jest źle. Do wyboru macie grafiki, nie będę wam mówił jakie, bo zaraz się zmieniają pewnie, bo nowy rok wchodzi w grę. Ja specjalnie przytrzymałem z tym filmem aż do teraz, żebym mógł wam powiedzieć o tym kasku z perspektywy użytkownika, a nie tylko człowieka, który chciał nakręcić reklamę tego kasku.
No, a lądowanie super, trawa śliziutka, jakbym normalnie na pufie siadał.
Odciągamy nóżki.
Mega, mega koloziom. Ale trochę był zdziwiony, jak mnie zobaczył.
Ponadto mam ciemną szybę, ale mogłaby być ciemniejsza. Ale to jest norma ECE 2206, nie może być ciemniejsza. Na szczęście ta szyba ma jedną zaletę. Kiedy wracałem na skuterze z Podlasia z tą szybą, to jechałem w nocy, bo trochę mi się zeszło i nadal mogłem jechać i coś widzieć, więc to na pewno, jeżeli chodzi o bezpieczeństwo, ma sens. Najważniejsze, jeżeli chodzi o bezpieczeństwo, w mojej opinii jest również to, że tego typu kaski, przynajmniej na mojej głowie ten kask jest wygodny i nie sprawia, że mnie gdzieś uwiera. A wydaje mi się, że największym niebezpieczeństwem dla motocyklisty jest to, kiedy jadąc na motorze, motorku, motocyklu, myślisz o tym, że cię boli łeb i cię uwiera ten kask i go chcesz zdjąć, ale musisz się skupić na jeżdżeniu, a przez ten ból czy jakiś brak komfortu nie możesz się skupić na jeżdżeniu. Nienawidzę tego, a w tym kasku tego nie mam nawet jak jadę kilka godzin. Czy ma wady? Wydaje mi się, że główną wadą jest jego szyba taka, że ona jest taka miękka, wyginająca się i mam wrażenie, że ona się zaraz może rozlecieć. Tylko że z doświadczenia też wiem, że jeżeli coś ma wytracać energię, ma pochłaniać energię, jeżeli coś ma być bezpieczne, to tak jak klatka bezpieczeństwa w samochodzie, może nie klatka bezpieczeństwa, strefy zgniotu kontrolowane mają się zgniatać, żeby wytracać energię, to być może z tą szybą tak ma być. Nic mi tu nie pękło, nic się nie urwało, wszystko jak działało, tak działa. Ja też co prawda nie jeżdżę w tym kasku w jakichś trudnych warunkach, bo tylko drogowych, takich normalnych, czasami w deszczu, czasami w słońcu, czasami w jakimś tam delikatnym błocie, ale wszystko działa, wentylacje się nie pozacierały. Wentylacja, co ciekawe, w brodzie posiada filtr, więc jakieś tam muchy czy osy nie wpadną Wam do środka i to chyba jest najważniejsze. Oczywiście pod warunkiem, że macie zamkniętą szybę. W tym kasku byłem w Chorwacji, w tym kasku jeździłem po Austrii, w tym kasku jeździłem bardzo dużo po Polsce, w tym kasku skakałem ze spadochronem. Każdy jest kozak, dopóki nie stoi w tej dziurze, że tam zaraz musi skoczyć, to wtedy, no Jezus.
Tak czy inaczej, no se skoczyłem. Oho. No jest taki zrobiony w miarę fajnie. Myślę, że nie będziecie niezadowoleni, jak go kupicie. Wrzucicie go na każdy motor. Macie 3 motocykle, no to co za różnica. W każdym będziecie jeździć i w każdym położeniu będzie git. Blenda ma regulację, może być dłuższa, może być krótsza. Tu od spodu się przełącza i spoko. Tak trzeba żyć, pozdro. To byłem ja, Wąs. Na razie. Nie wiem, jaki jest, do czego ten test doprowadził. Śmiesznie było. Jadę se. Dziękuję, jestem z siebie dumny. Za tą nagrodę dziękuję swojej mamie, tacie, rodzinie, psu i kotu. Niezwykle dla mnie ważne w przypadku kasków motocyklowych jest to, że kupujecie kask i ten kask posiada jakąś tam gwarancję. I na przykład Schuberth, te w ogóle fajne marki, one mają takie gwarancje, że im zależy, żebyście nie chodzili, nie jęczeli po rynku, że coś jest nie takie. Więc jak coś się dzieje, to tam dzwonicie do nich, coś się stało, zróbcie mi, bo was oszkaluję w internecie. No i oni to robią i z tego co wiem i słyszałem przynajmniej, bo też ze mnie... Ja to też jestem taki, że nigdy mi się nie chce dzwonić na te reklamacje, jak się coś spitoli, tylko se jęczę sam w sobie i jeżdżę na przykład z czymś urwanym. No ale w tym przypadku nie jeżdżę jeszcze z niczym urwanym. Ma blendę ten kask.